Niezwykle popularny wśród dzieci i młodzieży w Polsce portal społecznościowy stał się platformą reklamy aborcji poprzez pigułki poronne. Większość rodziców nie ma pojęcia, że bardzo młode dziewczynki mogą być już regularnymi odbiorcami propagandy, która oswaja z aborcją i utrwala w przekonaniu, że aborcja jest czymś moralnie dobrym. Szczegóły tego procederu, w którym biorą udział polskie dzieci, są przerażające. Mowa o aplikacji TikTok. Jest to obecnie trzecia najpopularniejsza aplikacja w Polsce, w której najliczniejszą grupę stanowią dzieci i młodzież w wieku 14-15 lat. Jeśli chodzi o płeć, to aż około 90% korzystających z TikToka w Polsce to młode dziewczęta. Właśnie dlatego na TikToku prężnie rozwija się profil zorganizowanej grupy przestępczej, która pośredniczy w nielegalnym handlu pigułkami poronnymi. Aborcyjni bandyci zdobyli już na polskim TikToku ponad 30 tysięcy regularnych fanów, a ich wpisy doczekały się aż 260 tysięcy polubień. Wiecie, co się dzieje na tym profilu i jak wyglądają reklamy aborcji kierowane do dzieci? Na jednym z krótkich filmików wideo zatytułowanym Co jest potrzebne do aborcji w domu, aborcyjni przestępcy udzielają wskazówek na przykładzie różowego domku dla lalek, ulubionej zabawki wielu małych dziewczynek. Polskie dzieci dowiadują się z tego, że w domowej aborcji potrzebne są m.in. odpowiednie pigułki, które można zamówić za pośrednictwem strony, na której umieszczono nagranie, oraz dostęp do toalety, aby spuścić w niej zwłoki abortowanego dziecka. Wszystko w kolorystyce i stylu, jaki dominuje obecnie u dzieci i bardzo młodych dziewcząt. Nagranie obejrzano już ponad 160 tysięcy razy. To jednak nie wszystko. Na innych filmikach udostępnionych dzieciom przez aborcyjnych przestępców na polskim TikToku możemy zobaczyć m.in. Natalię Broniarczyk, jedną z liderek tego środowiska, która występuje na różowym tle przebrana za kotka. Obok jej uśmiechniętej twarzy wyświetlają się takie hasła jak: Nie mogę mieć teraz dziecka, potrzebuję aborcji. Nie chcę tej ciąży, potrzebuję aborcji. Nie muszę się tłumaczyć, potrzebuję aborcji. Aborcja bez granic. W trakcie nagrania w tle słychać refren piosenki Do It. Zrób to. Z kolei z innego filmiku polskie dziewczynki dowiadują się, że kiedy test ciążowy pokazuje dwie kreski, pozytywny wynik oznaczający bycie w ciąży, to każdy powód do aborcji jest ok.
Tuż obok filmików wyświetla się numer telefonu, pod którym można zamówić pigułki poronne z dostawą do domu. W ten sposób już od najmłodszych lat życia dziewczęta słyszą, że odpowiedzią na ciążę powinna być aborcja. Wiecie, czym to skutkuje? Ogromnym zainteresowaniem ze strony młodych dziewcząt. Czy można gdzieś do was napisać? Miałabym kilka pytań, które mnie nurtują, pyta pod jednym z filmików Cynthia. Oczywiście, odezwij się. E-mail kontaktowy. Szybko odpowiadają jej aborcyjni przestępcy, którzy pośredniczą w handlu pigułkami poronnymi, podając przy tym swoje dane. Jak pomagacie takim kobietom, które potrzebują pomocy z niechcianą ciążą? Na przykład w wieku 17-18 lat lub poniżej, pyta pod innym propagandowym nagraniem 17-letnia dziewczyna. Nie pytają o wiek, odpowiada jej inna internautka. Dzisiaj na ich Instagramie była historia, że pomogli 15-latce, podaje inna użytkowniczka. Pomoc oznacza oczywiście namówienie do kupna pigułek poronnych. Ale super, podsumowuje pytająca 17-latka. Co w przypadku, gdy nie ma się 18 lat? Takim osobom też pomagacie? Pyta Julia 8455. Pomagają, często za darmo. Jak nie ma się środków, wystarczy do nich napisać, odpowiedziała jej propagatorka aborcji. Mam od was wlepki i książeczkę z informacjami, dziękuję, pisze Maja. Dziękując aborcyjnym przestępcom za propagandowe materiały, które jej udostępnili. Swój wpis przyozdabia serduszkiem. Super! Zapiszę. Stronę reklamującą pigułki poronne na przyszłość. Pisze inna dziewczyna pod nagraniem wideo publikowanym przez aborcyjną mafię. Właśnie w ten sposób na masową skalę promuje się dzisiaj w Polsce aborcję wśród dzieci i młodzieży, w szczególności bardzo młodych dziewczynek. Cel aborcjonistów jest jasny. Wyrobić od najmłodszych lat życia dziecka przekonanie, że odpowiedzią na ciążę jest aborcja, dokonana najlepiej za pomocą pigułek poronnych. Już teraz polski profil aborcyjnych bandytów na TikToku ma aż 30 tysięcy stałych fanów. Wedle statystyk aplikacji są to najprawdopodobniej głównie dziewczęta w wieku 14-15 lat. Oswajanie z aborcją ma też drugi cel. Chodzi o sprzedaż pigułek i uczynienie z dziewczynek przyszłych klientek przemysłu aborcyjnego. Ten krwawy biznes od lat działa na Zachodzie i ma swoje konkretne założenia. Mówi o tym otwarcie m.in. Carol Everett, nawrócona właścicielka ośrodka aborcyjnego w Teksasie, w którym zamordowano aż 35 tysięcy nienarodzonych dzieci.
Naszym celem biznesowym było sprzedanie 3 do 5 aborcji każdej dziewczynie w wieku od 13 do 18 lat, ponieważ w przemyśle aborcyjnym wszyscy opierają się na prostym systemie prowizyjnym. Każda klientka zwiększała moją zamożność. Tłumaczy była aborcjonistka. Aby sprzedać aborcję, najpierw trzeba stworzyć odpowiedni rynek. To znaczy, że trzeba przekonać dzieci i młodzież na jak najwcześniejszym możliwym etapie do patrzenia na seksualność w całkowicie odmienny sposób niż poprzednie pokolenia. Ujawnia kobieta, która była kiedyś członkiem krwawego aborcyjnego przemysłu. Właśnie po to zorganizowane grupy przestępcze handlujące pigułkami poronnymi prowadzą w Polsce profile w mediach społecznościowych, aby jak najszybciej dotrzeć do dzieci i młodzieży i oswoić młodych Polaków z aborcją. Na TikToku handlarze pigułkami poronnymi mają 30 tysięcy fanów, głównie młode dziewczęta. Na Instagramie 74 tysiące obserwujących. Z kolei na Facebooku mają aż 88 tysięcy fanów. Czy wiecie, czym to się kończy? Tylko w 2020 roku w Polsce dokonano co najmniej 9 tysięcy aborcji za pomocą pigułek poronnych sprzedawanych przez aborcyjną mafię. Z każdym kolejnym miesiącem aborcyjni bandyci, którzy oswajają Polaków z aborcją, zdobywają kolejnych fanów i sympatyków, którzy uwierzyli w to, że aborcja jest dobra. Ich zbrodnicza działalność promowana jest przez ogólnopolskie media i koncerny zarządzające aplikacjami społecznościowymi, a organy państwa polskiego, prokuratury, sądy, służby, urzędnicy, ministerstwa i temu podobne w ogóle nie reagują na ten proceder. Tysiące pigułkowych morderstw i ogromna aborcyjna kampania propagandowa skierowana do dzieci. Niemal nikogo to nie obchodzi. Dlatego nasza fundacja reaguje na te szokujące i skandaliczne wydarzenia. W całej Polsce trwa właśnie zbiórka podpisów pod naszym projektem Stop Aborcji 2021, którego celem jest dotarcie z prawdą o aborcji pigułkowej do tysięcy Polaków. Objęcie ochroną prawną wszystkich dzieci w naszym kraju oraz wprowadzenie skutecznych mechanizmów prawnych pozwalających szybko skazywać aborcyjnych przestępców. Musimy zebrać co najmniej 100 tysięcy podpisów, a najlepiej wielokrotnie więcej. W tym celu nasi wolontariusze wyszli na ulice miast w całej Polsce i rozmawiają z Polakami, przekazując im prawdę na temat aborcji i zachęcając ich do złożenia podpisu pod projektem. Wiele osób podpisuje się i otrzymuje przy okazji nasze materiały. Ogromną rolę odgrywa tu wydany przez naszą fundację przewodnik Jak rozmawiać o aborcji.
To jedyna w Polsce publikacja, która ujawnia realia aborcji w naszym kraju i przestrzega nasze społeczeństwo przed konsekwencjami kupowania pigułek poronnych od aborcyjnych przestępców. Opisuje także kulisy działania aborcyjnej mafii i metody psychologicznych manipulacji, jakich używają bandyci do namawiania Polek na kupno pigułek. Przewodnik wyjaśnia także, w jaki sposób aborcjoniści oswajają nasz naród z aborcją, aby rozwijać rynek nielegalnego handlu pigułkami. Tylko w 2020 roku dokonano w Polsce co najmniej 9 tysięcy aborcji z użyciem pigułek kupionych od bandytów. Z miesiąca na miesiąc skala tego zjawiska rośnie i niemal nikt na to nie reaguje. W związku z tym musimy zebrać kilkaset tysięcy podpisów pod naszym projektem i rozdać podpisującym nasz przewodnik. W ten sposób prawda o aborcji dotrze do Polaków. Chcemy, aby przewodnik był dostępny za darmo dla każdego chętnego. W tym celu w najbliższym czasie zamierzamy wydrukować kolejną partię 35 tysięcy egzemplarzy przewodnika, które nasi wolontariusze będą rozdawać w trakcie zbiórki. Na grupach dyskusyjnych należących do przestępców handlujących pigułkami można przeczytać wpisy młodzieży, która cieszy się z materiałów propagandowych otrzymywanych od aborcjonistów. Oswajanie z aborcją kierowane jest w Polsce do coraz młodszych dzieci, których dziesiątki tysięcy śledzi strony propagatorów aborcji. My przeciwdziałamy temu zjawisku. Robicie niesamowitą pracę przy uświadamianiu i kształtowaniu młodzieży. Napisał do nas ostatnio pewien kleryk, który natknął się na zbiórkę podpisów pod projektem Stop Aborcji 2021 zorganizowaną przez grupę nastoletnich chłopców działających przy naszej fundacji. Samodzielnie zrobili oni akcję na terenie jednej z parafii pod Warszawą, co wywarło duże wrażenie na przechodzących. Wielką nadzieję budzi fakt, że młodzi chłopcy i dziewczęta pytają nas o prawdę o aborcji i o to, co sami mogliby uczynić, aby przeciwstawić się fali dewastacji życia. Zależy nam na tym, aby w naszym kraju było jak najwięcej młodzieży świadomej tego, czym jest ludzkie życie i jakie są konsekwencje aborcji. Świadomi muszą być także ich rodzice. Dlatego raz jeszcze proszę o wsparcie naszej akcji, w ramach której budujemy tę świadomość wśród Polaków.